Dobra. Słuchajcie, 22 stycznia. Co robią moje pszczoły? Moje pszczoły siedzą na tym zimnie po tym kwasie mrówkowym i obsiadają cały ul, 10 ramek. A w styczniu, a nie wiem, czy już czasami jakaś temperatura się nie robi. W styczniu to jeszcze nie czerwią, ale w lutym myślę, że 25 powinny jak zwykle wystartować z pełnym impetem. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie, pszczelarzy, bo pytacie, co tu u mnie jest, co tu u mnie słychać o pszczołach.